Na giełdzie samochodów rzeczywiście pojawiło się sporo, proszę Państwa, jest piękna pogoda. I taka Astra. Astra, proszę Państwa, dwutysięczny rok, no klasika, klasika.
Tak, klasyk.
A pan to kupował normalnie w salonie?
W salonie w Lubiczu w dwa tysiące pierwszym roku.
O, pamiętam ten salon.
No, pamięta pan, no proszę. Widzi pan, i tak jak kupowałem, nie, to mi powiedziano mi, to jest taka ostatnia seria właśnie tego typu, nie?
Aha.
Ostatnia seria.
Tak, tak, ten, ten najbardziej znany start.
I, i tak, i to mi powiedziano, panie, na pewno ten samochód jest bardzo dobry, ponieważ jest tak zrobiony, aż żal, że ta, że ta produkcja tego typu przestała już istnieć.
Zajrzyjmy do środka, zajrzyjmy do środka, niech pan pokaże, w jakim stanie przeżył od dwutysięcznego roku.
Proszę pana,
Tutaj jest przebieg dwieście szesnaście, pan zapewnia, pan jest pierwszym, jedynym właścicielem i zapewnia, że jest to prawdziwy przebieg, proszę państwa.
tak, tak,
To rzadkość. jeden cztery silnik, tak?
jeden cztery, jeden cztery, siedemdziesiąt pięć koni.
jeden cztery. Proszę pana, a jak ten, a jak blacharka, bo wiadomo, że blacharki...
No, no, wie pan, blacharka, no, do tej pory, jak on stał pod chmurką, musiała być poprawiona, to znaczy generalnie nie było, ale był konserwowany, zabezpieczany przed korozją i to jest wszystko.
Aha. Proszę.
To to mnie kosztowało właśnie to, dlatego teraz on w takim stanie jest, każdy patrzy, ogląda, no po prostu się dziwią ludzie, niemożliwe.
A ma pan, ma pan garaż?
Nie mam. Tak.
Ale konserwowany uczciwie, tak?
Oczywiście.
Proszę Państwa, no klasyk klasyków to jest.
Tak.
Absolutnie klasyk klasyków.
Ten...
A cena dla ludzi, proszę Państwa, dwa tysiące. Ja tu jeszcze pokażę chwilę, może telefon do pana.
Tak, zobaczymy silnik.
No, że o, o la la, o la la.
Zapalimy, posłuchamy.
Proszę! <coughs> Słyszałem, że właśnie tutaj ludzie podziwiali, że chodzi przepięknie. Odpalamy. No i co? No i można kieliszek z wódką stawiać i się nie wychlapie, no po prostu.
E, <laughs> o, tak, to nawet nie słychać dobrze, że chodzi.
No.
Także to wie pan, to jest to wszystko, że on jest od nowości w jednych rękach.
A to czemu pan, czemu pan sprzedaje taki wspaniały samochód?
Proszę pana, no po prostu mam nowy kupiłem.
Lepszy?
<laughs> Tak.
A jaki?
Też Opel, niestety Opla nie zdradzę.
<laughs> Opel jest zdradza, ale z tym modelem pan zdradzi go.
No.
Wystawił za dwa tysiące, ale jesteśmy na giełdzie, szanowni państwo, więc pewnie można jeszcze o cenie rozmawiać. No, klasyk klasyków na moje. Za chwilę to będzie rosło w cenę.